Udało się pozyskać ten samochód lekki dla tej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. Ta jednostka charakteryzuje się tym, że bardzo tutaj aktywna jest młodzieżowa drużyna pożarnicza i to też powstało takie zapotrzebowanie, gdyż ta drużyna uczestniczy w bardzo wielu zawodach, szkoli się i poza tym, że ten samochód zostanie wykorzystywany do celów gaśniczych, ratunkowych tutaj na terenie gminy, to także będzie służył jako środek i szkolenia, i transportu dla tej młodzieżowej drużyny pożarniczej.
To jest samochód marki Mercedes-Benz Sprinter. Jest to samochód, który dysponuje silnikiem 190-konnym, więc jest to maksymalna moc dostępna w tym pojeździe. Pojazd średniej długości, natomiast przede wszystkim, co najważniejsze dla gminy, wyposażony specjalnie pod potrzeby Straży Pożarnej. Z uwagi na fakt, iż jest to gmina, mamy taki specjalny program dla gmin. Wyposażamy dodatkowo pojazdy, dodatkowy pakiet serwisowy. Jest to pakiet, który skutkuje tym, że przez 4 lata gmina ma prawo przyjeżdżać, wykonywać podstawowe czynności eksploatacyjne, ale nie tylko przeglądy, również wymianę tarcz, klocków hamulcowych, raz do roku czyszczenie klimatyzacji, nawet wymiana żarówek jest jak najbardziej pokryta, więc liczymy na to, że gmina przez 4 lata nie popełni żadnego kosztu, no żadnego być może oprócz paliwa i oczywistością jest opon.
Nasze jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej są bardzo dobrze wyposażone właśnie w samochody pożarnicze. Został tylko Podwilk, gdzie tam potrzebujemy samochód klasy średniej, tak to strażacy charakteryzują, ciężki, średni, lekki, więc ten średni samochód. I tutaj też ta jednostka stara się o wpisanie do krajowego systemu ratownictwa i też myślę, że wtedy to umożliwi staranie się o taki samochód, żeby pozyskać też na to wsparcie z różnych tam urzędów marszałkowskiego, czy Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, czy od Urzędu Wojewódzkiego, więc tutaj w tej kwestii będziemy się też starać o takie zasilenie naszego budżetu.
Ratowniczy, żeby był, a następnie do ćwiczeń. Bo u nas prężnie działa młodzieżowa drużyna pożarnicza, kobieca i po prostu do transportu, do ćwiczeń.
Wreszcie będziemy mogły zapakować całą drużynę i jechać na spokojnie na stadion na ćwiczenia.
Tak, nie będziemy musiały już dojeżdżać swoimi samochodami, tylko wszystkie zapakujemy się całą drużyną do jednego samochodu.
Zaczynając od najmłodszych, DDP, czyli Dziecięca Drużyna Pożarnicza, liczy teraz 13 osób. MDP mamy chłopcy i dziewczyny po 15 osób. Później mamy kobiecą drużynę pożarniczą, w której jest 10 osób.
I każda z tych drużyn ma dwie konkurencje, ćwiczenie bojowe i sztafetę. No i po prostu, żeby udoskonalać, musimy ćwiczyć, musimy jeździć na ćwiczenia i teraz mamy porządny samochód, żeby bezpiecznie dojechać.
Chcieliśmy przede wszystkim podziękować panu wójtowi Stanisławowi Kasprzak, wójtowi gminy Jabłonka, Radzie Gminy, Wojewódzkiemu Funduszu Ochrony Środowiska w Krakowie, Urzędowi Marszałkowskiemu i Komendzie Głównej PSP w Warszawie.